Witam serdecznie na kanale Pyszny Zakątek. Z uwagi na zbliżające się święta chcę zainspirować Was kolejnym sernikiem, który u mnie w domu sprawdził się znakomicie. Jest to przepis o nieco innym składzie, a mianowicie wykorzystuję tu serki typu kanapkowe. Skład jak zwykle znajdziecie pod filmem, a teraz przechodzę do wykonania. Do misy wkładam serek mascarpone i dodaję wspomniane już serki kanapkowe, 3 sztuki, 3 opakowania. Teraz mikser włączę na takie średnie obroty i będę chciała, żeby te serki się połączyły do takiej spójnej masy. Kiedy tak się stanie, dodam jedną szklankę cukru i jedną taką sporą szczyptę soli. Odgarniam sobie brzegi, żeby masa była spójna i cały czas mikser pracuje na średnich obrotach. Kiedy masa jest już serowa połączona, wbijam 6 jajek. Całe jajka nie oddzielam tutaj białek od żółtek. Nie zależy mi też na dużym napowietrzeniu tego sernika, ponieważ dzięki temu sernik nie opadnie aż tak dużo. Masa jest już ładnie połączona, teraz wlewam śmietanę. U mnie jest to śmietana 30%, taka z kartonika, 250 ml. Jak widzicie, też z tą śmietaną się za dużo nie rozczulam, po prostu dolałam tą śmietanę, cały czas ubijając. Teraz zmniejszyłam obroty, wsypałam mąkę i mąka z tym ciastem musi się dobrze wymieszać, więc chwilę jeszcze pozostawiam do miksowania. Jak widzicie, to ciasto jest dosyć płynne, ale takie ma być. Teraz przelewam ciasto do tortownicy. Tortownicę wcześniej wyłożyłam papierem do pieczenia. Piekarnik nagrzałam do 200 stopni i piekę 60 minut. Po tym czasie pozostawiam w piekarniku do ostygnięcia. W międzyczasie rozpuściłam sobie czekoladę gorzką ze śmietaną 30%. Wyszła z tego piękna polewa, którą teraz rozsmarowuję na ciasto. Ozdoby oczywiście według Waszych upodobań. U mnie wyszła to choineczka z pianek, ale dowolnie. Po tym czasie ciasto pozostawiam, u mnie mogło zostać całą noc, ponieważ nie spieszyło mi się w lodówce, ale parę godzin do przechłodzenia przed spożyciem. Jak widzicie, ciasto jest dosyć wysokie, smakuje bardzo dobrze, więc zachęcam do wypróbowania tego przepisu. Jest naprawdę bardzo łatwy w wykonaniu i smakuje bardzo dobrze. Ja wykorzystuję to ciasto na święta, ale może być na inne okazje również. Teraz uciekam już do kosztowania, a Wam życzę smacznego. Dziękuję.